Szanowni Państwo, Komitet Wyborczy Wyborców Dariusz Charubin. Taki komitet powołaliśmy. Chciałbym zaprezentować radnych poszczególnych okręgów wyborczych. Tak. Okręg wyborczy numer 1, Biała Piska. Andrzej Grzegorz Ekstowicz. Zapraszamy. Okręg wyborczy numer 2. Karol Bogdański. Zapraszamy, Karol. Okręg wyborczy numer 3. Grzegorz Zysk. Grzegorz. Okręg wyborczy numer 4. Robert Zieliński. Okręg wyborczy numer 5. Łukasz Damięcki. Jest nieobecny. Brawo. On jest w tym okręgu na Witosa, więc myślę, że tutaj osoby mieszkające na Witosa, proszę o wsparcie. Okręg wyborczy numer 6. Stefan Bielżycki. Mogę powiedzieć, przedstawiciel już terenu. Okręg wyborczy numer 7, Drygały, Ewa Wiszowata.
Okręg wyborczy numer 8. Regały Marek Grabowski, obecny przewodniczący Rady Miejskiej. Okręg wyborczy numer 9. Janusz Połujański. Okręg wyborczy numer 10. Bogdan Staniszewski. Okręg wyborczy numer 11. Adam Podlaski, nieobecny dzisiaj przez przyczyn zdrowotnych. Okręg wyborczy numer 12. Andrzej Konopka. Okręg wyborczy numer 13. Nowa pani sołtys Małgorzata Antoniak. Okręg wyborczy numer 14. Wojtek Mroczkowski. I okręg wyborczy numer 15. Bemowo Piskie, Andrzej Banach. Proszę Państwa, to są radni mojego komitetu wyborczego, naszego komitetu wyborczego, ale są jeszcze przedstawiciele komitetu wyborczego. Pełnomocnik finansowy i wyborczy Adam Wietrzycki. Zapraszamy, Adam.
W komitecie wyborczym jest Anna Głowacka. Zapraszamy. Kolejne osoby to Wiesław Laszkowski i Radosław Laszkowski. Drużyna, która, można powiedzieć, odpowiedziała na moje zaproszenie. Zwróćcie Państwo uwagę, podjąłem decyzję o założeniu komitetu niezależnego. I mogę powiedzieć, 3-4 miesiące wcześniej z wieloma osobami się nie znałem. Nie znaliśmy się. A połączyło nas wspólne działanie. I mogę powiedzieć, że wyjechałem na 3 dni do Portugalii, zostawiłem drużynę i zwróćcie Państwo uwagę, imprezę zorganizowali. On mówi, że wszystko burmistrz ma organizować. Nie, od tego są ludzie. Więc zwróćcie Państwo uwagę, można zorganizować tego typu działania. Oczywiście odpowiedzieli na moje zaproszenie i jestem im bardzo za to wdzięczny. Chcę powiedzieć, że ogromnym wsparciem i tu działanie też jest bardzo istotne i bardzo ważne. I chciałbym poprosić do nas Krzysztofa Dziczka. Zapraszamy. Mówiąc, będę nieskromny, ale poproszę moją małżonkę. Jeszcze jest tutaj osoba, która na wszystkie, jak to się mówi, lajki odpowiada. Wszystko kontroluje. Pani Joanna Laszkowska. Zapraszamy. Proszę Państwa, mam nadzieję, że 7 kwietnia Państwo zadecydujecie. My zorganizowaliśmy się, podjęliśmy działania, będziemy jeszcze wśród Was w najbliższych dniach do 7 kwietnia, ale mam nadzieję, że wśród swoich znajomych, swoich rodzin będziecie Propagować nasze działania, nasz wspólny program, bo proszę Państwa, cóż wart jest burmistrz bez wsparcia Rady? Niewiele. Może podejmować decyzje, może czasami jest nawet zadowolony z tego, że podjął decyzję, ale czy pozostali będą z tego zadowoleni? Chyba nie. Ja jestem przyzwyczajony, proszę Państwa, z racji pracy w szkole do decyzji kolegialnych. Będę burmistrzem, dla mnie działanie Rady i wskazówki Rady będą bardzo potrzebne i będą, no, można powiedzieć, drogowskazem do dalszego działania. Więc, proszę Państwa, jesteśmy grupą zwartą i do działania.
Dobry wieczór wszystkim. Pewnie wszyscy mnie znają jako buntownika. Nazywam się Marek Grabowski. Tutaj może nie jestem buntownikiem, ale takim rewolucjonistą, można powiedzieć, Białej Piskiej. Chciałbym zmienić, żeby w gminie panowała zgoda, uśmiech na twarzach, żeby nie było dwóch kół, powiedzmy, w Białej Piskiej tylko jedno koło, bo dwa koła to ma rower, można tak powiedzieć. A my powinniśmy być wszyscy jednością. Chciałbym też, żeby właśnie wszystko scalić, połączyć, żeby nikt się nie kłócił, była zgoda. To, że ja mam odmienne zdanie od pani burmistrz i jest taka sytuacja, jaka jest, no to ja tylko mam z nią ewentualnie inne zdania. Nie kłócę się z państwem i tak dalej. My patrzymy po prostu jako rada na ręce pani burmistrz teraz, tak? Nie chcemy nic złego, walczymy o interes mieszkańców. I dlatego, że lubię jako cechy charakteru uczciwość, pracowitość, sumienność. Takie cechy ma pan Dariusz Charubin, dlatego za nim stoję. Słuchajcie, szkołę mamy ogarnięte. 22 lata doświadczenia. Także szkoły mamy wszystkie ogarnięte w gminie Biała Piska. Zarządcą też będzie dobry, bo szkoła cały czas się rozwija, podniósł ją z kolan, można tak powiedzieć, tak. Jest zarządcą. Obecna pani burmistrz była pracownikiem promocji, tak? Także to już jest poziom wyżej. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, ze względu na to, takie na koniec hasło chciałbym dać. Ze względu na to, że chcę, żeby była zgoda, uśmiech, głosuj na Darka i będzie jeszcze dobra gospodarka w gminie Biała Piska. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie pozostanie Państwu w pamięci i pozostajemy do Państwa dyspozycji. Więc zapraszamy do jeszcze wspólnego wysłuchania melodii, ale też do dyskusji. I zapraszamy do wspólnej zabawy.
Tej piosenki.
Kiedyś się spotka mnie, że to historia. Bez ciebie nie ma nas. Już nie powrócą tamte dni. Już gitara w kącie śpi. Już nie powrócą tamte dni. Już gitara w kącie śpi.